Dzień dobry Państwu, rozpoczynamy krótko, w dobrym tempie, bo żeby Was nie zanudzić. Słuchajcie, w Białogardzie nabrało wszystko rozpędu. No zobaczcie. To są działania mojego kolegi, naszego mieszkańca, który, samorządowca, który od kilkunastu lat no, walczył o boisko wielofunkcyjne na osiedlu Olimpijczyków. To jeszcze za czasów zamierzchłych. No i co i stało się w ramach projektu Orlik 2024 będziemy mieli. Sławek dorzuci półtora bańki i miasto z trudem, ale z pełnym zrozumieniem te 1,5 miliona też da. No kurde, rewelacja. Tylko na tamtym zdjęciu Paweł jeden i drugi, no ta jedna radna to świeżynka, ale w środku pani burmistrz, która też w samorządzie istnieje od kilkunastu lat, też walczyła zawsze o boisko wielofunkcyjne, ale ważniejszy był żłobek, bo te 1,5 miliona czy 2 miliony, no skąd je wziąć? Na bale by nie starczyło, na tańce, na inne pierdoły. No ale teraz dostrzegli to i teraz boisko będzie. Brawo, cieszcie się. Cieszcie się. Tomasz, udało ci się, widzisz, dzięki twoim też staraniom. To tam teraz będzie pamiętał Tomasz, że ty się starałeś. Oni to załatwili, oni to dadzą i oni będą przecinać wstęgę. Okej. Dobra, ja widzę ten betonowe konstrukcje do huśtania się na hulajnogach u siebie na osiedlu. Pierwszy etap. Drugi etap, no jeżeli w tym tempie jak ten Orlik, no to powinien dożyć, no. Daję im 5, no góra 10 lat. I powinno parę betonowych klocków na Wyspiańskiego na boisku się pojawić. Tempo mają zajebiste. A teraz z innej beczki, czyli jak w Białogardzie nabrali tempa, to jak tracą tempo u góry.
Witam pana bardzo serdecznie w naszym zakładzie pogrzebowym Do piachu! Proszę bardzo. Jesteśmy młodą, agresywną firmą. Wchodzimy na rynek jak szpadel w ziemię, proszę pana. Dobrze, w czym mogę panu pomóc?
Ministerstwo Rodziny i Pracy Polityki Społecznej od wiosny 2024 roku konsultuje projekt nowelizacji. Nowelizacji czego? Podniesienia zasiłku pogrzebowego.
No tak, bo on się nie sam nie podnosi. Oni muszą go podnieść. Oni zauważają taką potrzebę, ale oni konsultują. Oni konsultują i konsultują wiele rzeczy w ten sam sposób. Tak mocno konsultują, że w drugim przypadku, oczywiście trzymajcie się zdrowo, starajcie się nie umrzeć w tym roku, przytrzymajcie do przyszłego, może jednak uda im się przekonsultować i rodzina będzie jednak miała lżej. I to dzięki nim, bo oni konsultują. Taki urzędnik z PSL-u, ludowiec, też konsultuje to, co już trwa też kilkanaście lat, takie historyczne. Obejrzyjcie, trochę może przydługi fragment, ale warto skonfrontować to też z tym zasiłkiem pogrzebowym i z tym, jak się konsultuje.
Kierowców. Przygotowujemy szereg ważnych zmian oczekiwanych zarówno przez diagnostów, użytkowników samochodów. Czasy się bardzo zmieniły przez te 20 lat.
To jest poziom ustawy, rozporządzenia, jak to wygląda?
My jesteśmy zobowiązani do zaimplementowania dyrektywy europejskiej, w której musimy wiele kwestii zmienić i mówimy o ustawie. Natomiast kwestia stawki, o której pan poruszył, to jest jeszcze inna osobna kwestia, którą można także ustalić rozporządzeniem.
To kiedy konkrety na stół położycie?
Ja chcę pogodzić dwie racje. Z jednej strony Polacy oczekują, że to badanie będzie tanie. Z drugiej strony no, są przedsiębiorcy, jest branża, która uważa, że przez 20 lat naprawdę wszystko poszło w górę, a ich stawka się nie zmieniła. Zresztą diagności nie są jedyną grupą zawodową czy grupą przedsiębiorców, w której właśnie tego typu stawki nie zostały zmienione.
To panie ministrze, to kawa na ławę. O ile może to podskoczyć z 98 zł, tak realnie?
Dzisiaj nie ma ustalonej tego typu stawki.
Rozumiem, mówimy o roboczych kwestiach.
Na pewno ona nie wzrośnie o jakąś znaczącą kwotę kilkudziesięciu złotych. To będą naprawdę niewielkie kwoty.
Czyli kilka, kilkanaście bardziej, rozumiem, złotych podwyżki.
To nie jest ustalone.
Jasne.
Najważniejsze jest to, żeby był mechanizm oparty o mechanizmy gospodarcze i to badanie nie było drogie.
To trochę o inwestycjach, panie ministrze, bo jest ich niemało.
I co? Konsultuje? Konsultuje. Daje radę? Daje radę. I teraz, no co? Ja gdybym miał taki warsztat, ja bym zawiesił działalność i niech sobie sami robią te przeglądy. Sami w godzinach, poza godzinami pracy ministra zakasałby rękawki, poszedłby i robiłby za darmo. Najlepiej za darmo, dobrze dla ludzi. Kampanii wyborczej na prezydenta na razie nie podsumowuję, ale lata mi idą z tufą. Naprawdę. Na podsumowanie fragment stand-upu, który bardzo mi się podobał. Jak nas wszystkich bardzo wkurzą tymi konsultacjami, tym, że zaciskają pasa, ale nam, a nie sobie, to wiecie co? Przychylam się do tego stwierdzenia. Jak nas wkurzą, to wyniesiemy te gówna na butach. Zresztą zobaczcie sami.
Najlepsza lekcja filozofii, jaką miałem na studiach.
Jaka z tego nauka dla nas współczesnych ludzi? Pomyślałem sobie, że nie martwcie się tym, co słyszycie w telewizji, co się dzieje w naszym kraju. Żyjcie normalnie, bawcie się dalej, a kiedy atmosfera zrobi się wystarczająco gorąca, wyniesiemy gówno na butach.